Na pewno czytaliście relacje z przebiegu drogi pańskiej, gdy udawał się na Golgotę.
Beaten down the scriptures. You get it, right? Isaiah said he was marred more than any of the sons of men.
W Izajaszu jest napisane, że on został umęczony bardziej niż jakikolwiek inny człowiek w historii.
That means when they were done beating Jesus, he was unrecognizable.
Gdy żołnierze skończyli z Jezusem, był pobity tak, że nie szło go rozpoznać.
Marred more than anybody ever was in the hands of a man.
Jest napisane, że był umęczony bardziej niż jakikolwiek inny człowiek w historii.
Think of all the ugly things men have done.
Pomyślcie o wszystkich sadystycznych, barbarzyńskich rzeczach, jakie ludzie robili sobie nawzajem.
You burn somebody on the stake. You tie him to a post, put wood all around him and light that thing on fire.
Powiedzcie mi, gdy palono ludzi na stosach, to czy uważacie, że gdy było już po wszystkim, to czy byliście w stanie powiedzieć, czy ofiara była kobietą lub mężczyzną?
When that fire goes out, you tell me you can tell if they're even a male or Back in Jesus' day, they used to boil oil, burn a person in boiling oil.
W czasach Jezusa jednym z wyroków było gotowanie w oleju.
You tell me that you got them out of there, you can tell they're
Czy myślicie, że po czymś takim można było powiedzieć, czy ktoś był kobietą lub mężczyzną?
He was marred.
A on został umęczony bardziej niż ktokolwiek. To oznacza, że gdy oni skończyli z biczowaniem Jezusa i z biciem Go, nie byłbyś w stanie Go rozpoznać, chyba że byłeś z Nim od początku i widziałeś, co się z Nim dzieje.
That means when they were done beating Jesus, there's no way you could tell who he was unless you tracked the cross. That's pretty intense beating for doing nothing but right.
To naprawdę poważna kara, biorąc pod uwagę to, że On nie zrobił niczego złego i wyświadczał ludziom same dobro.
There's something you and I have been trained to be by. Oh, I might get in trouble.
Proszę, módlcie się o mnie, bo mogę mieć kłopoty za to, co zaraz powiem.
Pray for me. You've been trained by the devil on this one from the serpent in the garden now.
Powiem wam, w czym bardzo dobrze wyszkolił nas szatan. To, co teraz powiem, otrzymaliśmy wraz z upadkiem człowieka.
We say it's analytical, but it's from hell. It's not human intellect.
Mówię tutaj o analitycznym myśleniu.
It's not just human, it's analytical.
Nie mówię tutaj o ludzkim, naturalnym intelekcie, ale o zdolności do niewyobrażalnego komplikowania sobie prostych rzeczy.
It's making simple things complicated. People boast in it all. They say, oh, I'm just a very analytical person. Please.
Ludzie mówią, ale ja jestem analizującą wszystko osobą.
Let me show you where analytical comes from.
Proszę was, nie mówcie tego o sobie. Powiem wam, skąd ta zdolność się wzięła.
Did God really say not to eat that tree? The day you eat that tree, you'll die?
Uwaga, uwaga. Czy Bóg naprawdę powiedział, że z pewnością umrzecie, gdy zjecie z owocu tego drzewa?
Oh, yeah. You said in fact, today you
Tak, tak było.
God just knows that the day you eat the tree, you'll be enlightened.
Nie, nie umrzecie.
In fact, you'll be just like him.
Bóg po prostu wie, że gdy zjecie z owocu tego drzewa, to będziecie tacy jak On.
Thinking
Ewa myślała tak długo nad tą sprawą, że udało jej się coś bardzo prostego niewyobrażalnie sobie skomplikować.
so much about something that you can make something simple complicated and talk yourself out of it.
Swoim analitycznym myśleniem doprowadziła siebie do miejsca, w którym uznała, że lepiej jest być nieposłusznym Bogu.
Thinking so much that you talk yourself out of the truth. Don't ever credit to God.
Proszę was, nigdy nie mówcie, że to Bóg nas w ten sposób stworzył.
God did not give you the ability to think so far and so long that you talk yourself
Bóg nie dał ci zdolności do tego, by analizować rzeczywistość tak długo i w tak skomplikowany sposób, aby dojść do wniosku, że na przykład On nie istnieje, albo nie warto być Mu posłusznym.
that can't be God. So let's just try to make Jesus analytical and see what happens.
Wrzućmy na chwilę ten analityczny sposób myślenia w życie Jezusa i zobaczmy, co się stanie.
Let's see if you make Jesus analytical, then you'll know if it's truth or not. So if you can't make him analytical and have it fit, then why is it okay for us to think that way?
Wiemy, że Jezus jest prawdą. Jeżeli coś nie pasuje nam do Jego życia, to nie powinno też pasować nam do naszego życia.
If you can't hear Jesus say it, what we can't say it, then why is it in our mouth?
Jeżeli jakichś słów nie wyobrażamy sobie w ustach Jezusa, to dlaczego uchodzą nam one w naszych?
If you can't put what you're thinking in Jesus' mind and make it work, then why is it in your mind and acceptable?
Jeżeli pewne myśli są nieakceptowane przez umysł Chrystusa, dlaczego akceptowane są w naszych?
If I can't find it in him, why would I ever want it in me?
Jeżeli nie mogę czegoś znaleźć w Nim, to dlaczego chciałbym tę rzecz mieć w sobie?
Did you find Jesus feeling sorry for himself?
Czy kiedykolwiek widzieliście, żeby Jezus użalał się nad sobą?
No, he didn't love his own life unto death. That's how you overcome.
Nie, On nie umiłował swojego życia aż do śmierci i właśnie dzięki temu zwyciężamy.
We say it's the blood and the word, and we bang the drums on Sunday morning.
My mówimy, że zwyciężamy przez krew i słowo naszego świadectwa.
But the third one of the three is the one that
Wypowiadamy to mocno i z przekonaniem, gdy w niedzielę rano muzyka jest inspirująca. Prawda jest taka, że to nieumiłowanie swojego życia aż do śmierci sprawia, że Jego krew oraz słowo naszego świadectwa ma przestrzeń, w której może się manifestować. Jeżeli jesteś chrześcijaninem ze względu na to, żeby ci się dobrze wiodło, jeżeli nie jesteś chrześcijaninem ze względu na Jego wielkie imię, to nie będziesz doświadczał tej wolności, o której teraz mówię. Jeżeli nie jesteś chrześcijaninem ze względu na Boże Królestwo, tylko ze względu na jakość swojego własnego życia, to będziesz miał cały czas wzloty i upadki. Twoje życie będzie sinusoidą i będziesz w ciągłym zamieszaniu. Nie ma fragmentu, który mówi nam, że mamy być wierzącymi ze względu na swoje własne życie. Jesteśmy wierzącymi po to, by światło Jego Królestwa zostało w nas zapalone, a nikt nie zapala światła po to, by je zaraz pod czymś przykryć. Dlatego celem naszego życia jest to, aby nasze życie świeciło. W Nowym Testamencie czytamy: dlatego pozwólcie, aby wasze światło było widoczne na oczach ludzi, tak aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili za nie waszego Ojca w niebie. Jeżeli naszym celem jest świecenie, to oznacza, że wszystko, co przygasza nasze światło, musi być kłamstwem. Wszystko, co podnosi się przeciwko światłu w nas, musi być kłamstwem. Wszystko, co zmienia ten prosty sposób myślenia o naszym życiu, musi być w jakiś sposób zwodnicze. Jego miłosierdzie obudziło nas dzisiaj po to, by dać nam kolejną okazję do tego, by świecić. W którym fragmencie w Biblii widzimy Jezusa, który używając ludzkiego sposobu myślenia, zaczął analizować swoje położenie? Kojarzycie ten fragment, w którym Jezus w połowie drogi na Golgotę zrzuca z siebie swój krzyż i mówi: koniec z tym. Boże, zobacz, co ci ludzie ze mną robią. Za co, przepraszam, chcą mnie ukrzyżować? Za to, że ich uzdrawiam, czy za to, że mnożę ich jedzenie? Oni nigdy się nie zmienią. Ile cudów człowiek musi się naczynić, żeby oni przejrzeli na oczy? Tak, świetny pomysł, zabić człowieka, który wskrzesza umarłych. Świetny pomysł, nazywać konspiratorem kogoś, kto jest księciem pokoju. Starczy tego. Nie pójdę już ani kroku dalej. Ci ludzie mają niepoukładane w głowach. Proszę Boże, zabierz mnie stąd w tej chwili. No już, winda do nieba, hop, hop. Wiecie, dlaczego się śmiejecie? Ponieważ wiecie, że nie ma możliwości, aby z ust Jezusa wyszło coś takiego. A z naszych ust takie słowa wychodzą pod wpływem dużo mniejszego ciężaru niż ten, który na siebie On wziął. To z kolei pokazuje, że nie rozumiemy, dlaczego On w nas zamieszkał i kim naprawdę jesteśmy. Wychowaliśmy się w niewłaściwym domu, dlatego musimy się na nowo narodzić. I nie mówię tutaj o zbawieniu pozycyjnym. Mówię teraz o przemianie życia.
Mówię teraz o nieupodabnianiu się do tego świata. Mówię o przemianie, która dokonuje się przez odnowienie naszego umysłu. Odnowienie umysłu to myślenie tak, jak nigdy nie myślało się wcześniej. W jaki sposób przemienić swoje myślenie? Przez wpatrywanie się w to nowe życie i poprzez picie nowego wina. Poprzez picie z tego, który jest drogą nową i żywą. On jest drogą, a nie tylko dobrym sposobem na życie. Dlaczego Jezus został ubiczowany tak bardzo? Dlaczego czterdzieści batów nie wystarczyło? Dlaczego musiał zostać pobity tak, że nie szło go rozpoznać? Gdy zjedliśmy z owocu drzewa poznania dobra i zła, wtedy umarliśmy. Dlatego Jezus przyszedł na tę ziemię, wziął na siebie kłamstwo, w którym my się urodziliśmy i umarł na krzyżu jako złoczyńca, po to, by uwolnić wszystkich. On stracił swoją tożsamość, po to, byśmy my mogli odzyskać swoją. Przestał przypominać siebie po to, byśmy my, którzy przestaliśmy przypominać siebie, mogli zacząć przypominać Jego. Ten, który nie znał grzechu, został uczyniony grzechem, tak abyśmy my mogli stać się sprawiedliwi w oczach Boga. Właśnie to jest przesłaniem Ewangelii. Czy wy widzicie, ja naprawdę się staram, żeby być spokojnym, ale nie jest łatwo mając taką Ewangelię jak ta. Największą radością mojego życia jest to, że jestem wolny od siebie samego. Najcudowniejszą rzeczą, jakiej doświadczam na tej ziemi, jest to, że jestem wolny od siebie samego. Mam właściwe motywy w swoim sercu. Codziennie rano budzę się, wiedząc, dlaczego jestem na tej ziemi. Nie jestem na tej ziemi po to, żebyś dobrze mnie traktował. Jestem na tej ziemi po to, by świecić. I nie ma to nic wspólnego z tym, jak ty mnie traktujesz. Ludzie chodzą do kościoła po to, żeby zobaczyć, jaka jest tam atmosfera. Siadają w rogu i oceniają to, czy ktoś do nich podejdzie, czy ludzie są uśmiechnięci i mili, czy ich zauważą, czy nie. Potem wychodzą ze spotkania i rozmawiają ze sobą. Co myślisz o tym kościele? No, ja chyba tam nie wrócę. To nie jest chyba zbyt kochający kościół. Byliście kiedyś świadkami takiej konwersacji? Gdy słyszysz, że ktoś coś takiego ci mówi, możesz mu odpowiedzieć: no wiesz co, atmosfera mogłaby być tam kochająca, przecież ty poszedłeś na spotkanie. Nie jesteśmy powołani do tego, by oczekiwać od innych. Mówiąc to, jestem szczery i nie zaklinam rzeczywistości. Wiem, że nie jesteście mi niczego winni. Nie musicie mnie kochać ani właściwie przyjąć. Nie musicie nawet mnie lubić.
Oczywiście wspaniale jest, gdy to robicie, ale to, w jaki sposób zareagujecie na mnie i w jaki sposób mnie potraktujecie, ostatecznie nie ma takiego znaczenia. Jestem kochany przez Chrystusa. Jestem Nim przepełniony. Kocham ludzi, ponieważ wiem, po co są na tej ziemi. I bez względu na to, czy oni to widzą i czy idą w kierunku wypełnienia swojego powołania, ja widzę ich wartość i ich powołanie. To z kolei sprawiło, że już nie jestem ludźmi sfrustrowany. To sprawiło, że umiem okazywać im miłosierdzie. Okazywanie ludziom miłosierdzia jest dużo lepsze niż bycie nimi sfrustrowanym. Ogromną oznaką chodzenia w samosprawiedliwości jest bycie złym na ludzi, których życie jest w niewłaściwym miejscu. Przecież ty też kiedyś nie byłeś we właściwym miejscu. Nawet teraz być może byś powiedział, że nie wszystko w twoim życiu jest w porządku. Jednocześnie patrzysz na życie kogoś innego i mówisz, ale on mnie wkurza. Ludzie mówią mi, pastorze, niech pastor nie wymyśla. Naprawdę nikt pastorowi nie zachodzi za skórę? Odpowiadam, jeśli ktoś zachodzi ci za skórę, to znaczy, że potrzebujesz nowej skóry. Jeśli potrzebujesz tego, by ludzie cię dobrze traktowali do tego, by twoje życie właściwie wyglądało, to twoje życie nigdy nie będzie właściwie wyglądało. Zawsze będziesz miał wymówkę, która pozwala ci na to, byś pozostawał w miejscu, w którym jesteś. Nie pamiętam, z której służby wyszło to nauczanie, ale słyszałem taki sposób myślenia, który mówi, Bóg stworzył nas z określonymi potrzebami. Dlatego współmałżonkowie muszą być czuli na te wzajemne potrzeby i muszą je zaspokajać. Musisz bardzo uważać na takie nauczanie, bo według mnie, krótko mówiąc, ono czyni nas bałwochwalcami. Sprawia, że nasz współmałżonek może być dla nas powodem, dla którego nie mamy się dobrze. Dlaczego na przykład deficyt w mojej żonie miałby generować deficyt we mnie? Przecież jestem wypełniony Chrystusem. W trzecim liście do Efezjan czytam o miłości Chrystusa, która przewyższa wszelkie zrozumienie i która sprawia, że jestem wypełniony całą pełnią Bożą. Wiecie, co oznacza słowo pełnia? Oznacza dom, w którym nie ma pustych pokoi. Oznacza miasto, w którym nie ma wolnych domów. Oznacza statek tak wypełniony załadunkiem, że nie możesz już położyć na niego kolejnego kontenera. Gdy jesteś pełny, jesteś całkowicie przez coś zajęty. Właśnie dlatego nie możesz sprzedawać siebie tanio, bo już nie jesteś na sprzedaż. Nie jesteśmy tymi, którzy próbują wypełnić swoje braki inną osobą. Jeśli próbujemy wypełnić swoje braki inną osobą, to uprawiamy bałwochwalstwo. Czynimy z drugiej osoby naszego Pana. On chce, żebyś był całkowicie zaspokojony w Nim. Dopiero wtedy możesz mieć prawdziwie zdrowe relacje z innymi. Naprawdę fajnie się żyje, gdy ludzie nie są w stanie ciebie zranić. I dzieje się nie tak dlatego, ponieważ jesteś jakimś herosem, ale dlatego, ponieważ masz właściwą perspektywę. Jeśli twoja perspektywa jest właściwa, to nie będziesz w stanie się gorszyć ludźmi. Gdy stracisz bliską osobę, nie rozpadniesz się na kawałki.
Gdy twoje dzieci przechodzą przez trudny okres w życiu, nie zmienia to w żaden sposób prawdy i dlatego też nie musisz zmienić sposobu, w jaki patrzysz na życie. I twoje modlitwy nie muszą być motywowane strachem. Dopiero gdy masz właściwą perspektywę, modlisz się z właściwych pobudek, a w takiej modlitwie jest moc i Boża łaska jest w stanie zmienić sytuację. Właśnie to jest Ewangelia, która będzie głoszona z dachów. Wiecie, skąd ją wziąłem? Z tej księgi. Pastorze, bądź ze mną szczery. dziewięćdziesiąt ileś procent naszych sesji poradniczych z ludźmi dotyczy tego, że ludzie albo nie radzą sobie z ciężarem życia, albo nie radzą sobie z relacjami z innymi ludźmi. Mówiąc to, nie chcę nikogo z was potępić ani zasmucić. Ale widzicie, pastor to potwierdza. Nie, nikogo z was nie oskarżamy. Po prostu stwierdzamy fakt. To oznacza, że nie głosimy wystarczająco wyraźnie tego, dlaczego jesteśmy chrześcijanami i nie rozumiemy tego. Nie jesteś chrześcijaninem po to, żeby wszystko w twoim życiu szło jak z płatka. Jesteś chrześcijaninem po to, żebyś był podobny do Chrystusa właśnie wtedy, gdy nie idzie jak z płatka. Jesteś chrześcijaninem po to, by nie żyć jak zdradzona osoba, gdy zostajesz zdradzony. Jezus złożył swoje życie za uczniów tej samej nocy, gdy został zdradzony przez nich. W jaki sposób Jezus reaguje na zdradę? Bierze chleb, łamie go w pół i mówi: proszę, oto moje ciało. Bierze kielich i mówi: proszę, oto moja krew. Oddam za was swoje życie w obliczu waszej zdrady. Widzicie, dlatego nie powinno być dla nas normalnym dzwonienie do przyjaciela, gdy zostajemy zdradzeni, z prośbą o modlitwę, ponieważ jesteśmy tak roztrzaskani. Jeżeli w ten sposób reagujesz na zdradę, to oznacza, że nie znasz go tak, jakby się wydawało po treści pieśni, które mu śpiewasz. Ups, przepraszam. Mogę być z wami bezpośredni? Pozwalaliśmy na to, żeby nasze życie definiowali inni ludzie. Pozwalaliśmy, żeby nasze prace definiowały nasze życie. Modliliśmy się o nowe miejsca pracy, ponieważ byliśmy wkurzeni naszym starym miejscem pracy. Modlę się, żebyście zostali tak długo, jak trzeba w swoim wkurzającym miejscu pracy i żeby Bóg nie pozwolił wam się stamtąd ruszyć, dopóki nie będziecie mieć objawienia z nieba. Mój szef mnie nie docenia. Czuję się, jakbym był wycieraczką dla jego ubłoconych buciorów. Dlaczego mój niby kochający mnie Bóg pozwala mu na to, żeby mnie tak traktował? Uwierzcie mi, nasłuchałem się takich gadek i wiązanek. Gdy ktoś taki przychodzi do mnie na spotkanie, widzę, że on nie rozumie, dlaczego został zbawiony.
Ma niewłaściwą postawę wobec rzeczywistości i po pewnym czasie będzie miał wrażenie, że Bóg go zawiódł. Taka osoba nie ma intymności z Bogiem, tylko ma do Niego wąty. Gdy masz Bogu coś do zarzucenia, to nie będziesz z Nim blisko. Jeśli myślisz, że On cię zawodzi, nie będziesz przychodził do Niego z odsłoniętą twarzą, w pokorze i w miłości. Nie będziesz miał słodkiej, bliskiej intymności z Jezusem, kiedy jednocześnie myślisz, że cię zawodzi. To jest problem, bo gdy nie masz z Nim intymności, to nie będziesz się przemieniał i nie będziesz się do Niego upodabniał. Na tej ziemi nic się nie rodzi, jeśli dwoje nie staje się jednym. Dlatego właśnie szatan chce, żebyśmy byli zdystansowani wobec naszego Ojca. A jest napisane, że nasz Ojciec chce, żebyśmy wydawali wiele owocu.
Yeah? Ain't nothing on this earth.
Nie ma czegoś takiego jak wydawanie owocu na tej ziemi bez połączenia się dwojga w jedno.
Right now, I see
Widzę kątem oka, że kobieta głaska się po brzuszku.
belly.
Twój brzuszek nie wziął się znikąd.
Hey, girl.
Coś musiało się zadziać, żeby on powstał.
You guilty. You look guilty, man.
Patrzcie na niego, jak się zaczerwienił. To jest całkowicie naturalne. Gdy widzisz, że kobieta w ciąży idzie pod pachę ze swoim mężem, to wiesz, że musiało się coś zadziać. Nie ma innej możliwości. Dwójka musiała stać się jedną. Jeżeli masz bliską intymność wystarczająco długo z inną osobą, to ktoś tutaj zajdzie w ciążę. Oni są doskonałym przykładem tego, o czym teraz mówię. Gdy masz bliską intymność z Bogiem, gdy masz ją wystarczająco długo, z pewnością wydasz owoc. Przebywanie z Nim zasiewa w ciebie Jego ziarna i owoce, które będą z ciebie wyrastać, będą do Niego podobne. Bardzo ważnym jest to, żebyśmy nie popadli w mentalność konkubiny, która służy Panu, robi różne rzeczy w Jego imieniu, wyjeżdża na misję i co jakiś czas ociera się o Niego na wspólnym spotkaniu. Czeka na to, że On co jakiś czas zawoła ją po imieniu. Nie możesz być konkubiną, której wystarczy malutkie dotknięcie. Cieszy się tym, a potem znowu przez pięć miesięcy nie robi nic innego, tylko służy Panu. Konkubina to nie to samo, co oblubienica. Wiecie, że mówimy teraz w kategoriach duchowych. Nie odbierajcie tego w żaden dziwny sposób. Wiem jednak, że mentalność konkubiny jest bardzo mocno obecna w Kościele. Bardziej interesuje nas to, co możemy dla Boga zrobić, zamiast to, w jaki sposób możemy się do Niego bardziej upodobnić. Pozwalamy na to, żeby nasze służenie w Kościele zajęło w naszym życiu miejsce poznania Go. To z kolei sprawia, że nasza tożsamość kręci się wokół tego, co dla Niego robimy i w jaki sposób służymy. Gdy żyjesz w ten sposób, prędzej czy później zaczynasz szukać docenienia i afirmacji ze strony człowieka. Właśnie dlatego ludzie wypalają się w służbach, ulegają zranieniom. Nie jestem w stanie się tobą zawieść.
Jeśli to, co robię dla Ciebie, wypływa z czystej miłości. Mogę wylewać swoje życie w służbie, okazywać wszystkim miłość i wcale nie muszę dojść do miejsca, w którym powiem, ach, nikt mnie nie docenia. Czy widzieliście, żeby kiedykolwiek Jezus w ten sposób zareagował? Czy kiedykolwiek czytaliście ten fragment, w którym Piotr podchodzi do Jezusa siedzącego na skale po to, aby go pocieszyć? Ponieważ widać, że Jezus ma doła, Piotr podchodzi i mówi, co się dzieje, Panie? I zaczyna głaskać go po głowie. Nigdy nie natrafiliście na ten fragment? Co, wy nie czytacie waszych Biblii? Naprawdę nie pamiętacie tego fragmentu, w którym Jezus siedział na Górze Oliwnej, całkowicie zdołowany? Piotr podszedł do niego i zapytał, co się dzieje, Panie? A Jezus odpowiedział mu na to, wiesz co? Ja nie wiem nawet. Stary, po prostu mam gorszy dzień. Wczoraj w sumie to bardzo słabo spałem. Szczerze, Piotrze, to ostatnio bardzo dużo myślałem. I doszedłem do wniosku, że ci ludzie kompletnie mnie nie doceniają. Bóg pozwala mi słyszeć myśli innych ludzi. Szczerze mówiąc, to wolałbym, żeby tak nie było, bo ich myśli są naprawdę beznadziejne. Pamiętasz, gdy rozmnożyłem jedzenie? To było niesamowite. Tak, panie, to było niesamowite. Najadłem się jak nigdy. Ale serio, Piotrze, to było niesamowite, zgadza się. Ale widziałeś, co potem zrobili ludzie? Przyszli do mnie potem tylko dlatego, bo byli znowu głodni. Mieli kompletnie w nosie to, co miałem do powiedzenia. Wiesz co, oni tak naprawdę mnie nie kochają. Oni mnie potrzebują. Są niewychowaną, zepsutą, egoistyczną zgrają dziadów. Wiesz, najlepiej będzie, jak mnie też zostawisz w spokoju. Potrzebuję pobyć sam ze sobą. A ty, Janie, czego chcesz? Znowu chcesz się do mnie przytulić? Nie, dzisiaj nie kładziesz na mnie głowy. Może ktoś w końcu pomyśli o mnie. Może dzisiaj to ja potrzebuję, żeby ktoś mnie przytulił. Dzisiaj, Janie, nie mam ci niczego do zaoferowania. Ty cały czas ode mnie czegoś chcesz. Przychodzisz, mówisz, Panie, kochaj mnie. Daj spokój mi dzisiaj. Czy widzicie, jak absurdalnie brzmi ta scena i te słowa, gdy włoży się je w usta Jezusa? Powinno to wszystko brzmieć tak samo absurdalnie w naszych ustach, bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i na Jego podobieństwo. Takim, jakim On jest, my jesteśmy na tym świecie. Jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby się do Niego upodabniać. Potrzebujecie jeszcze więcej fragmentów, które potwierdzają to, co właśnie powiedziałem? Mam jeszcze kilka. Przeczytałem tę księgę i to wiele razy i wiem, że jest naprawdę dobra. Nie rozpoznasz kłamstwa, jeżeli nie będziesz wypełniał swego serca prawdą. Nie zatrzymujcie się tylko na kazaniach. Nurkujcie sami w Słowo z Duchem Świętym. Zgadza się, pastorze? Dobrze mówię? Nie możemy pozwolić na to, żeby cokolwiek zajęło w naszym życiu miejsce intymności z Nim.
You got to fill your heart.
Musimy wypełniać swoje serca prawdą.
Truth.
Prawda jest tym, co nas wyswobodzi.
Ministry's gonna make you free.
Służba nas nie wyswobodzi.
Look, ministry crazy people.
Jesteśmy ludźmi, którzy szaleją na punkcie usługiwania.
I'm not
Nie mówię tego bezpośrednio o was, ale o Kościele. Ludzie są przekonani, że cały czas potrzebują modlitwy. W większości przypadków nie potrzebujemy modlitwy, tylko prawdy. Budzisz się rano i myślisz sobie, och, już to wiem. Dzisiaj będzie naprawdę zły dzień. Wiesz, że ostatnie dwa tygodnie ledwo co dawałeś sobie radę. Przez ostatnie dwa tygodnie wspomniałeś o Bogu tylko wtedy, gdy kładłeś głowę na poduszkę. I mówisz, o Boże, jakie to wygodne. Codziennie budziłeś się zestresowany, bo wiedziałeś, że nie jesteś w stanie znieść tego, co znosiłeś dnia poprzedniego. Taki stan nazywamy depresją, a być może to jest po prostu wierzenie w niewłaściwe rzeczy. Budzimy się i myślimy sobie, to będzie jeden z tych ciężkich dni. Potrzebuję zadzwonić do tego albo do tego po modlitwę. Nie potrzebujesz w takiej sytuacji modlitwy. Potrzebujesz natomiast uzyskać właściwą perspektywę na swój dzień, a uzyskasz ją poprzez jedność i społeczność z Bogiem. Gdy zadzwonisz do kogoś po modlitwę w takim kontekście, to o co będzie modliła się ta osoba? O to, żebyś lepiej się poczuł? W ten sposób tylko utwierdzi ciebie w miejscu życia według swoich uczuć. Rzadko kiedy w takich sytuacjach ktoś pomodli się o to, abyś został utwierdzony w prawdzie, która jest w stanie zmienić twoją perspektywę. Zbyt często używamy modlitwy w niewłaściwych momentach i kontekstach. Usługujemy ludzkim emocjom. Ludzie przychodzą po modlitwę i mówią, myślę, że potrzebuję przełomu. Mam dla ciebie przełom. Kamień został odwalony. Jezus zmartwychwstał. To jest największy przełom, jaki kiedykolwiek otrzymasz. Wiedząc to, możesz podnieść swoje ręce do góry i powiedzieć, Ojcze, Ty mnie kochasz. Dziękuję Ci za Twoją sprawiedliwość. Jestem czysty, święty, bez skazy i bez nagany. Kończę już z życiem w potępieniu. Nie będę już spuszczał głowy w dół. Będę patrzył do góry, skąd pochodzi moja pomoc. Dziękuję Ci za to, że żyjesz w moim wnętrzu. Wiem, że większość osób nie modli się w ten sposób. Większość modli się o to, żeby ich samochód nigdy się nie psuł, żeby ceny paliwa były niskie oraz żeby żona była w dobrym humorze, gdy wrócą do domu z pracy. Gdy budzik odpala się o piątej trzydzieści sześć, ludzie robią coś, co być może można by nazwać modlitwą. Mówią, och Jezu, modliłeś się dzisiaj? No tak, wypowiedziałem Jego imię. Prawda jest taka, że gdy budzik odpala się o szóstej rano, to nie jesteś na to gotowy. O trzeciej musiałeś wstać, żeby się wysikać. Kładziesz się z powrotem spać i myślisz sobie, ach, niedługo znowu będę musiał wstać. Pewnie teraz nie będę mógł zasnąć. Pojawia się więc w twojej głowie naturalny, racjonalny powód, dla którego dzisiaj możesz czuć się zmęczony.
Zaczynasz swoją modlitwę. Mówisz, Boże, jeżeli czegoś dzisiaj nie zrobisz, to ja po prostu nie dam rady. Być może będę musiał nawet wziąć wolne z pracy. Boże, przecież powinieneś o mnie dbać. Muszę się wysypiać. Dlaczego więc ostatnio budzę się w nocy? Dla wielu osób tak wygląda ich poranna konwersacja z Bogiem. Powiedzcie mi, czy naprawdę myślicie, że Bóg w niebie mówi: och, przepraszam, że cię zawiodłem. Przepraszam, że o ciebie nie dbałem. Słuchaj spokojnie, wszystko ci zadośćuczynię. Taka Boża reakcja na modlitwę tego typu byłaby podobna do kupienia dziecku lizaka, gdy to wydziera się w sklepie i z histerią rzuca się na podłogę. Przestań, ty zawsze mnie zawstydzasz. Dziecko dalej płacze. Przestań odstawiać takie akcje w miejscach publicznych, ale dziecko dalej płacze. No dobrze, dostaniesz tego lizaka, ale jeżeli jeszcze raz zrobisz taką akcję. Wiecie, co Pan powiedział mojej żonie potem, jak modliła się o mnie przez pierwsze trzynaście lat naszego małżeństwa? Uwierzcie mi, nie byłem dobrym mężem przez ten okres. A teraz jestem naprawdę dobrym mężem. Nie musicie mi wierzyć i proszę, nie czujcie się osądzeni przez moje życie. Nie dawajcie kuksańca swojemu współmałżonkowi, gdy będę o tym mówił. Bo być może mówię właśnie do ciebie, a nie do twojego współmałżonka. Od mojego nawrócenia, od dwudziestu czterech lat, nawet przez głowę mi nie przeszło, żeby powiedzieć coś negatywnego na temat mojej żony, bo w swoim sercu postanowiłem, by ją kochać i utwierdziłem to postanowienie przez bliskość z Bogiem i przez społeczność z Nim. To brzmi dla mnie jak czysta postawa, a ci, którzy są czystego serca, będą widzieć Boga. Nie chcę dla niej niczego innego, jak tylko tego, by Jezus przeze mnie ją dotykał. Minęło już tak dużo czasu, że dzisiaj nawet nie wiedziałbym, w jaki sposób to się robi. Nie ma we mnie niczego negatywnego wobec niej. On całkowicie to ze mnie zabrał. Już po moim nowym narodzeniu moja żona przeszła przez ośmioletni bardzo trudny okres. Próbowała nawet zrzucić na mnie winę za swój stan. Któregoś dnia przyszły do mnie dzieci i zapytały: tato, czy mama zwariowała? Czy mama jest szalona? Odpowiedziałem im, mama ma pewne kłopoty i jeżeli potraficie szczerze się modlić, to teraz jest dobry czas na to. Módlcie się o nią i okazujcie jej miłość. Moje dzieci widziały, jak ja kocham moją żonę i okazuję jej miłość w najgorszym okresie jej życia. Dobrze im to zrobiło. Dzieci też miały swoje trudniejsze okresy, ale takich rzeczy nie da się usunąć z pamięci ani z serca. My siejemy i podlewamy, a Bóg daje wzrost. Nie aż tak dawno temu syn napisał mi odręcznie liścik, w którym napisał: tato, dałeś mi najlepszy dar, jaki kiedykolwiek ojciec mógłby dać swojemu synowi. Pokazałeś mi, jak może wyglądać życie człowieka, który jest przepełniony Jezusem. I nigdy się nie zmieniłeś. Zawsze byłeś taki sam, przepełniony Jezusem, nawet pomimo trudności. Pokazałeś mi, że jest to możliwe. Wzruszyłem się po tym liściku. Napisał: widziałem, z czym musiałeś się mierzyć podczas kryzysu naszej mamy, a ty nigdy się nie zmieniłeś.
Byłem pastorem przez długi okres czasu i obserwowałem, jak ludzie wypadają z dobrego boju wiary na długi czas, gdy takie rzeczy się dzieją. Widziałem, jak ludzie sobie to racjonalizują i odnajdują sobie usprawiedliwienie w swoich uczuciach. Zazwyczaj znajdują sobie wtedy dwie, trzy osoby, które się z nimi zgadzają i rozumieją ich uczucia. Nazywają ich swoimi przyjaciółmi. Trzeba na to uważać, bo zazwyczaj takie relacje po prostu tylko utwierdzają osobę w złym miejscu, bo jej na to przyzwalają. Najwyższym rodzajem łaski i pomocy, jaki jesteś w stanie wtedy od ludzi przyjąć, jest to, że wydaje ci się, że komuś na tobie zależy. Ja w takim kontekście zadaję ludziom pytania, dlaczego jesteś zraniony? Dlaczego jesteś zraniony, skoro nie miłujesz swojego własnego życia aż do śmierci? Jak to możliwe, że jesteś zraniony, skoro wyrzekłeś się samego siebie? Jak to możliwe, że jesteś zraniony, skoro wyrzekłeś się swoich praw? Jak to możliwe, że szukasz najpierw Królestwa Bożego i jednocześnie nosisz w swoim sercu nieprzebaczenie do jakiejś osoby? Te wersety muszą dla nas coś znaczyć. Muszą być wyznacznikiem naszego standardu. Jeżeli jesteś zraniony, zadaj sobie pytanie, czy oddałem siebie Bogu w modlitwie? Czy pozwalam Duchowi Świętemu na to, żeby przemieniał moje wnętrze?
That's why you don't see Jesus giving up. That's why those illustrations make you laugh out of your chair. Because we know who he is. But he said, he said, as he is in First John four.